No i jest 31 odcinek naszej wielkiej przygody we Wiśle Kraków. Witam bardzo serdecznie. A co przed nami? A przed nami na dzień dobry wyjazdowe starcie w Ekstraklasie ze Stalą Mielec. Jesteśmy oczywiście faworytami, dlatego pewni siebie wyruszamy z Krakowa, ale wcześniej przypomnijmy sobie, co wydarzyło się w poprzednim odcinku i jak wygląda nasza sytuacja w Ekstraklasie. W 2024 rok weszliśmy dwoma zwycięstwami, remisem, no i oczywiście tradycyjnie porażką z Legią. A po 23 kolejkach z 47 punktami jesteśmy na drugim miejscu w tabeli, tracąc 4 punkty do liderującego Rakowa Częstochowa. Tak więc już wiemy, jak wyglądały nasze mecze w lutym. Ach, ta Legia, ale już nie ma co do tego wracać. Nota zarządu -5, bo mimo wszystko jest bardzo zadowolony. Atmosfera w szatni i poparcie dla menedżera tip-top, znaczy bardzo dobre. No dobra, jesteśmy już w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji w Mielcu, zatem przechodzimy do meczu. Wciąż jeszcze nie możemy skorzystać z kontuzjowanego Tertiusa Malepe, ale w tym meczu na środku pomocy zadebiutuje nasz nowy wielki talent Władysław Wołkow. Ależ wszyscy jesteśmy ciekawi tego zawodnika. No zobaczymy, co pokaże w swoim pierwszym meczu w barwach Białej Gwiazdy. Natomiast jeszcze poza kadrą na to spotkanie jest zawieszony za kartki Mateusz Wieteska. 2 marca, godzina 15 i lecimy nasze kolejne starcie w Ekstraklasie. Łukow rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem. Tutaj jest zgranie prosto pod nogi do Buksy. Ten zagrywa na prawą stronę do Minczewa. Rusza Minczew, wpada w pole karne. Potężna bomba! No bramkarz tutaj absolutnie bezradny. Mamy prowadzenie 1-0. No i jest pięknie, jest dobrze. Wołkow przy piłce podaje do Herca, Christian Herc, zagranie do Urosewicza, Wołkow w pole karne, Kolobarić zgrywa, Buksa uderzenie, ależ parada bramkarza, no niewiarygodne. Gospodarze z rzutu rożnego, Leśniak na krótki słupek, Zjawiński uderza, ale Łukow idealnie na posterunku. Łukow ekspeduje futbolówkę daleko, wysoko na połowę przeciwnika. Kolobarić walczy z przeciwnikami, ale ostatecznie Buksa znajduje się przy piłce. Wołkow rozgląda się, zagranie do Herca, ten prostopadle do Michalika, Michalik wystawia Kolobariciowi, a ten technicznie pięknie przy słupku i 2-0. Urosewicz na lewej stronie dośrodkowej, ale jest zablokowany. Jeszcze Wołkow zbiera piłkę, posyła w pole karne, ale gospodarze wybijają daleko. Ali zbiera futbolówkę, Herc przejmuje, zamykamy Stal w ich polu karnym. Herc rusza do przodu, jest przy linii końcowej boiska, dośrodkowej. Michalik dosięgnął piłkę głową, strzela. Bramkarz absolutnie robił co mógł, ale nie sięgnął tej piłki. Jest 0-3. Pierwsza połowa za nami i jest naprawdę lekko, łatwo i przyjemnie. Prowadzimy wysoko i pewnie 3-0 i już oczekujemy drugiej odsłony tego spotkania. Sobociński do Wołkowa, ten z powrotem do Sobocińskiego, podanie do Christiana Herca, ten przerzuca na lewą stronę do Michalika, ten w polu karnym, ale zatrzymał akcję. Wycofał do Urosewicza, Urosewicz do środkowej, Buksa tutaj dosięgnął piłki głową i mamy wynik już 4-0, ależ łatwo, jak na sparingu, pięknie i oto biega. Martin Minczew z rzutu rożnego, piłka podkręcona, a tutaj dynamiczne wejście Władysława Wołkowa i tym samym notuje swoje pierwsze trafienie w barwach nowego zespołu. No wielkie gratulacje, 5-0.
Stal Mielec przy piłce konstruuje akcję ofensywną. Leśniak rozgląda się, zagrywa za linię naszych obrońców, a tutaj jest Ferhat Czogalan, strzela z ostrego kąta, no i nasz Łukow bezradny, a więc 1-5. 68. minuta i Andrzeja Michalika na lewym skrzydle zamienia Bartosz Bida. Martin Minczew przerzuca ciężar gry na lewą stronę boiska do Bartosza Bidy. Ten podaje do Buksy, który odgrywa na dobieg do Urosewicza, który dochodzi do piłki, jest przy linii końcowej, ale ma tu przeciwnika. Poradził sobie, dośrodkowuje, Bida uderza, ależ z ostrego kąta tu jednak radzą sobie. 79. minuta i grającego z żółtą kartką Herca zamienia Filip Marchwiński. To już 83. minuta meczu i zdejmujemy z boiska Olka Buksę, w jego miejsce Krzysiu Kasprzyk. Koniec spotkania i co tu dużo mówić, nasza olbrzymia przewaga znalazła przełożenie na wynik. Wygrywamy pewnie, wysoko i zasłużenie aż 5-1. Pięciu autorów trafień, ale nas niewątpliwie najbardziej cieszy bramka w debiucie Władysława Wołkowa. Nasz nowy turbotalent zalicza fenomenalne wejście i oby tak dalej. Dopisujemy sobie 3 punkty, podciągamy do góry również nasz bilans bramkowy. Do Rakowa tracimy już tylko jedno oczko, ale zespół z Częstochowy jeszcze nie rozegrał swojego meczu. Dokładnie tak, Wisła Kraków zwycięża zgodnie z planem i co tu dużo mówić, takie mecze to nasz obowiązek, żeby wygrywać, dlatego nie ma się co dłużej rozwodzić, lecimy dalej. A przed nami już kolejny mecz w Ekstraklasie, w którym gościć będziemy Podbeskidzie Bielsko-Biała. Jak wiadomo, nasze mecze z góralami to zawsze są wielkie emocje. Jak będzie tym razem, zobaczymy. Jednego jednak możemy być pewni, w oczach bukmacherów jesteśmy zdecydowanym faworytem. Kurs 1,83 mówi wszystko. Dodatkowo przed tym spotkaniem nie mamy żadnych kontuzji ani zawieszeń w zespole, dlatego możemy liczyć na absolutnie wszystkich zawodników. Te jakże sprzyjające okoliczności plus dodatkowo atut własnego boiska muszą nam dać 3 punkty. Lecimy. Przepraszam bardzo, czy ktoś tu mówił o 3 punktach? To jest prawdziwy koszmar, ale my ten mecz kończymy zaledwie remisując. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że mieliśmy olbrzymią przewagę i nie będzie się mylił. W końcu nasz współczynnik XG 2,44 ma się nijak do 0,27 Górali. A jednak to oni objęli prowadzenie, a my swoją jedyną bramkę strzeliliśmy na dodatek z karnego. Tym samym dopisujemy sobie tylko jeden punkt i naprawdę marnym pocieszeniem jest fakt, że Raków Częstochowa również zremisował. Bo gdyby wygrali, zwiększyliby swoją przewagę nad nami do 6 punktów i to już by było naprawdę niemało. No i proszę, co za tytuł, Wisła Kraków, zmarnowana szansa na zwycięstwo. No lepiej bym tego nie ujął, chociaż może trochę bardziej dosadnie i niecenzuralnie. No nic, przechodzimy już do kolejnego spotkania ligowego, a będzie nim starcie, no właśnie, z kim? Z aktualnym liderem Ekstraklasy, Rakowem Częstochowa. Na dodatek jest to spotkanie wyjazdowe. Tak więc mamy szlagier w Ekstraklasie, mecz na szczycie, a Raków Częstochowa jest w nim nieznacznym faworytem. No i to jest najwyższy czas, żeby pokazać, który z tych dwóch zespołów jest mocniejszy. To jest pora, żeby oddzielić mężczyzn od chłopców.
No, mam nadzieję, że nie powiedziałem tego w złym momencie. Wszyscy zawodnicy zdrowi i do dyspozycji rwą się do boju. Pytanie tylko, czy wstrzeliliśmy się z wyjściową jedenastką. Prawda jest taka, że nasza siła ognia na papierze wygląda imponująco. Na ataku Kolobarić, Buksa ze skrzydeł wspierani przez Andrzeja Michalika i Dmitrija Podstrylowa. Dodatkowo w środku pola niezwykle kreatywni Christian Herz i Władysław Wołkow. Ależ paka. Nic tylko grać i wygrywać, a więc przechodzimy do meczu. Ale zaraz, zaraz. Kto tu został oddelegowany do sędziowania tego szlagieru? Wojciech Myć? To przecież chyba jakieś nieporozumienie. To on nam gwizdał w kuriozalnym meczu z GKS-em Tychy, zremisowanym ostatecznie 2-2. No cóż, nie jest dobrze. Raków po swojej stronie będzie miał w takim układzie nie tylko stadion i kibiców, ale chyba też i sędziego. 8 marca, godzina 15 i arcyważny mecz na szczycie Ekstraklasy. Zaczynamy. Husajn Ali wznawia grę wyrzutem piłki z autu do przodu do Podstrylowa. Podstrylow tutaj ma przeciwnika przy sobie, ale dynamicznie wystartował, ruszył do przodu prawą stroną boiska, ma tutaj sporo w tym momencie miejsca, wycofał do Christiana Herza. Herz w polu karnym zatrzymał się przy linii końcowej, wycofał, Podstrylow uderzał, Michalik tutaj przy pustej bramce tylko dopełnia formalności i wychodzimy na prowadzenie 1-0 już w 9 minucie, ależ dobrze się to zaczęło. Urosewicz przy piłce, rozpoczynamy od naszej strefy obronnej. Sobociński, podanie na prawą stronę do Wieteski. Wieteska ruszył do przodu, zagranie do rozpędzonego tutaj Podstrylowa. Ten ładnie kontroluje piłkę, wypuszcza prostopadle piłkę do Kolobaricia, ten sam na sam z bramkarzem. No to powinno być 2-0. Koniec pierwszej połowy i jak na razie wygląda to bardzo obiecująco. Przede wszystkim kontrolujemy przebieg tego spotkania. Mamy dobry wynik 1-0, a nawet powinniśmy prowadzić wyżej. Łukow rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem. Michalik ładnie tutaj gasi futbolówkę, podaje do Kolobaricia, ten do Podstrylowa. Podstrylow sam na sam z bramkarzem trafia w słupek, ale jest Michalik, dobija do pustej bramki. No jest pięknie, jest 2-0, ale rozpoczynamy drugą połowę i oby tak dalej. Rzut wolny dla naszego zespołu, Podstrylow, miękko w pole karne, ale tu zawodnicy Rakowa Częstochowa bezpiecznie ekspediują piłkę. Ivi Lopez zagrywa do przodu do Krystowicza, a ten rozpoczyna dynamiczną kontrę swojego zespołu. Krystowicz jest już na wysokości naszego pola karnego. Tutaj nieudany wślizg jednego z naszych zawodników. Dośrodkowanie, ale bezpiecznie wybijamy. I już wracamy w drugą stronę. Podstrylow przy piłce rozpędzony, ależ tutaj wślizg. To powinna być chyba kartka. Tak, i to jest na dodatek czerwona. 57. minuta i zdejmujemy zmęczonego Władysława Wołkowa. W jego miejsce Tertius Malepe. Hladun z własnego pola karnego wybija piłkę daleko na naszą połowę. Krystowicz zgrywa do Iredale'a. Iredale przy piłce, Krystowicz trochę tutaj pasywnie bronimy. Iredale strzela dość mocno, ale obok słupka. 70. minuta, boisko opuszcza Christian Herz, w jego miejsce Marchwiński. Urosewicz rozpoczyna grę wyrzutem piłki z autu. Michalik zgrywał, ponownie Urosewicz, znowu Michalik w polu karnym dośrodkowuje. Kolobarić tutaj zupełnie niepilnowany strzela z najbliższej odległości, ale niestety to nie jest 3-0, bo jest już weryfikacja i nie mamy gola uznanego. 82. minuta i za zmęczonego Olka Buksę wchodzi Krzysiu Kasprzyk. Podstrylow z rzutu wolnego centruje w pole karne. Najwyżej wyskakuje Wieteska, uderza, ale minimalnie nad poprzeczką.
Koniec meczu, wygrywamy zasłużenie i w pięknym stylu 2-0, na dodatek na stadionie przeciwnika. Co prawda Raków Częstochowa od 52 minuty grał w osłabieniu, jednak my obie bramki strzeliliśmy wcześniej, kiedy gospodarze mieli jeszcze na murawie wszystkich 11 zawodników. Zresztą nasza przewaga w tym meczu była bezdyskusyjna, co najlepiej potwierdza współczynnik expected goals 0,56 dla Rakowa i aż 2,57 dla nas. Tym samym zdobywamy bezcenne 3 punkty i do prowadzącego Rakowa Częstochowa tracimy już tylko jedno oczko. No i proszę, sędzia Wojciech Myć zaliczył dzisiaj przeciętny występ, czyli nie najgorszy, nic nie pisze o tym, żeby faworyzował gospodarzy. Mało tego, wlepił im nawet czerwoną kartkę, ale w tamtej sytuacji to był faktycznie brutalny wślizg i się należała. Trzeba jeszcze wspomnieć o zawodniku meczu, którym został Ondrej Michalik, a ten, jak pamiętamy, jest na liście transferowej, ponieważ czuje się źle traktowany w klubie i chce z niego odejść. Tymczasem strzela dwa decydujące gole w tym spotkaniu. Chwilowo zostawiamy Ekstraklasę i wracamy do Pucharu Polski, bo tu w ćwierćfinale gościć będziemy na własnym stadionie Lechię Gdańsk. Miejmy nadzieję, że atut własnego boiska okaże się tym decydującym w awansie do półfinału tych rozgrywek. Tym bardziej, że wszyscy zawodnicy zdrowi bez zawieszeń, a więc wychodzimy najlepszym składem, jaki teoretycznie posiadamy. No może prawie najlepszym. Olek Buksa na ławce rezerwowych, w razie czego wejdzie jako joker. 13 marca, godzina 19:30, stadion przy ulicy Reymonta, no to zaczynamy to starcie. Podstrylow z rzutu rożnego posyła piłkę w pole karne, ale goście wybijają. Zbiera Wołkow, Sobociński, Wołkow, Christian Herc, Kolobarić wykłada Herc prostego podbicia. Mocno, ale niestety obok słupka. Koniec pierwszej połowy, która bardzo rozczarowała. Brak bramek, brak strzałów, brak sytuacji, właściwie w ogóle niewiele się działo. Dlatego jeszcze w przerwie próbujemy coś zmienić. Słabo spisującego się Wołkowa ściągamy, w jego miejsce wprowadzamy Tersiusa Malepę. Rzut rożny dla Lechii, Zewalente na krótki słupek. Jerabek uderza, ale na szczęście nad poprzeczką. Goście wznawiają grę wyrzutem piłki z autu prosto na wysokości pola karnego, ale rozlega się gwizdek. Czy tam był faul Tersiusa Malepę? Wydaje się, że nie, no ale mamy weryfikację, zaraz się przekonamy. Absolutnie nie, nie ma jedenastki. 65. minuta i wciąż jakaś olbrzymia niemoc naszego zespołu. Ściągamy Krzysia Kasprzyka, w jego miejsce na prawym skrzydle Olek Buksa. Wieteska wyrzuca piłkę z autu prawie przy linii końcowej boiska. Buksa, Herc dośrodkowuje, ale tutaj goście daleko wybijają. Przejmiemy tą piłkę. Tak jest, Tersius Malepe do Wieteski, Christian Herc do przodu, Buksa, Kolobarić wykłada. Buksa, ależ potężne uderzenie z linii pola karnego pod poprzeczkę. No co za torpeda! Strzał przepiękny. Łukow wybija futbolówkę dalekim wykopem na lewe skrzydło. Podstrelow tutaj ładnie zgrywa, Bida dopada do piłki, dwóch obrońców go goni, ale ten pędzi sam na bramkę rywala. Niestety Bednarek górą. Do bezpańskiej piłki dopada Herc, podaje do Malepe, ten zagrywa do przodu, ale fatalnie, bo piłkę przejmują goście. Żukowski jednym zwodem zostawia tutaj naszego zawodnika i pędzi sam w pole karne, ależ fenomenalna interwencja Hojo Kowalskiego. To już 87. minuta, rzut rożny dla zespołu gości, uderzenie, ale na szczęście nad poprzeczką.
Ostatnie minuty i nasza trzecia zmiana w tym meczu. Dimitri Podstrielow schodzi z boiska, na jego miejsce na lewym skrzydle zajmie Martin Minczew. Koniec spotkania, wygrywamy skromnie, ale przede wszystkim szczęśliwie po fenomenalnej bramce Olka Buksy. Trzeba jednak przyznać, że w tym meczu los się do nas uśmiechnął i Lechia Gdańsk nie zasłużyła na tą porażkę. Jednak dla nas najważniejsze jest to, że to skromne zwycięstwo daje nam awans do półfinału Pucharu Polski. A w pozostałych meczach ćwierćfinałowych awans wywalczyły Zagłębie Sosnowiec, Jagiellonia Białystok oraz Raków Częstochowa. Osiągając półfinał Pucharu Polski zrealizowaliśmy cel minimum postawiony przez zarząd na ten sezon. Nasze celowniki są jednak ustawione znacznie wyżej. I to nie mówimy tutaj o znalezieniu się w finale, a o wygraniu tych rozgrywek. Bo gorycz porażki w finale Pucharu Polski musieliśmy już przełknąć w zeszłym sezonie. Teraz czas na zwycięstwo. No może się trochę zapędziłem w tych deklaracjach. Czas pokaże, czy wzniesiemy to trofeum. Ale ten ćwierćfinał zapamiętamy przede wszystkim z fenomenalnego gola strzelonego przez Olka Buksę. No naprawdę stadiony świata. Wracamy już do Ekstraklasy, bo przed nami wyjazdowe starcie z Wartą Poznań. Bukmacherzy są zgodni w opinii, gospodarze nie mają większych szans w tym trudnym spotkaniu na własnym boisku. No cóż, czy jesteśmy aż tak zdecydowanym faworytem? O tym zdecyduje boisko. A jeszcze w międzyczasie odbyło się losowanie półfinałowych par w Pucharze Polski. Trafiliśmy na Jagiellonię Białystok, ale biorąc pod uwagę, że mecz zostanie rozegrany na naszym stadionie przy własnej publiczności, jesteśmy ostrożnymi optymistami. Mecz jednak zostanie rozegrany dopiero 10 kwietnia, a więc prawie za miesiąc czasu. Dlatego na razie skupiamy się na Ekstraklasie, bo jesteśmy już w Poznaniu, a przed nami mecz z Wartą. Najważniejsze, że możemy liczyć na wszystkich naszych zawodników, a więc pierwsza jedenastka będzie uwzględniać tych, którzy są w najwyższej formie. 16 marzec, godzina 15, Stadion Miejski w Poznaniu, a więc nie ma na co czekać, startujemy. Rzut rożny dla Warty, Jagiełło centruje na długi słupek, Ławniczak tutaj uderza z główki, ale trafia w poprzeczkę, na szczęście. Gospodarze przy piłce konstruują akcję ofensywną, Garcia, podanie do Kopczyńskiego, ponownie Garcia, Piszczek, Letniewski wypuszcza w uliczkę, Jagiełło ten sam na sam z Łukowem, ależ nasz bramkarz, piękna interwencja. Wołkow przy piłce na prawym skrzydle pod polem karnym przeciwnika, wycofał do Sobocińskiego, ale ponownie Wołkow, podanie w pole karne Minczew, ale tu jest zablokowany strzał, Wołkow rzuca, Kolobaric zgrywa i Minczew pięknie posyła piłkę. Bramkarz bezradny, a my wychodzimy na prowadzenie, jest 1-0. Wychodzimy z akcją ofensywną z naszej połowy. Buksa zagrywa do Martina Minczewa, ten bez namysłu rusza do przodu. Jest już na pełnym biegu, ładnie kontroluje piłkę, ale ma przeciwnika przy sobie, z linii końcowej dośrodkowuje, a tutaj ładnie Kolobaric się znalazł i praktycznie z piłką weszedł do bramki. Mamy wynik 0-2, ładnie, pięknie prowadzimy. Łukow rozpoczyna grę spod własnej bramki dalekim wykopem na połowę Warty. Tutaj jest zgranie, Wołkow przejmuje Tersus Malepę, ponownie Wołkow rozgląda się, Zagrywa do przodu Martin Minczew, posyła prostopadle do Kolobaricza. O, to jakie soczyste uderzenie! Bramkarz nawet nie zareagował i mamy 3-0, ależ łatwo to tutaj idzie. Pierwsza połowa za nami, tym razem eksperci się nie mylili. Byliśmy typowani na zdecydowanych faworytów i z tej roli wywiązujemy się doskonale. Warta przez większą część spotkania zepchnięta do obrony, co zaowocowało wynikiem. 3 bramki strzelone i nasza pełna kontrola tego spotkania. Rzut wolny dla Warty, Żytek, uderzenie mocne, podkręcone, no i niestety Łukow tu się nie popisał przy tej sytuacji, a gospodarze mają swoją pierwszą bramkę. 66. minuta meczu i przeciętnie spisujący się Olek Buksa zostaje zastąpiony przez Bartosza Bidę. Zawodnicy Warty przy piłce, ale naciskani przez Wołkowa popełniają błąd, wycofują piłkę do tyłu, a tu ją przejmuje Kolobarić. Jest już w polu karnym przy linii końcowej boiska, ale i w tym momencie jest podcięty przez jednego z zawodników gospodarzy. Czy to będzie karny? Wydaje się, że tak. Kolobarić podchodzi do piłki, pewne uderzenie mocne przy słupku, mamy prowadzenie 4-1, a Słoweniec kompletuje hat-tricka. 87. minuta i za zmęczonego Andrzeja Michalika na lewym skrzydle Dimitri Podstrielow. Koniec spotkania i nasze pewne i wysokie zwycięstwo 4-1, ale nie mogło być inaczej, choć trzeba przyznać, że gospodarze mieli swoje sytuacje w tym meczu. Ale najjaśniejszą gwiazdą w tym spotkaniu był oczywiście nasz słoweński napastnik Dario Kolobarić, autor hat-tricka. Wielkie brawa! Dopisujemy sobie 3 punkty i jako że Raków Częstochowa jeszcze nie rozegrał swojego spotkania w tej kolejce, wskakujemy na pierwsze miejsce, ależ uczucie. Gładkie zwycięstwo 4-1, które dało nam chwilowo pozycję lidera, ale ten mecz to już historia. No może jeszcze raz wypada wspomnieć bohatera tego spotkania, Dario Kolobarić, 3 gole, 1 asysta, nota końcowa 9,50. No i doczekaliśmy się corocznego naboru kandydatów na juniorów. Niestety, ale już wstępna ocena potencjału tych chłopców mówi jasno, że raczej nie mamy tu do czynienia z wielkimi talentami przyszłego futbolu. Mimo wszystko spójrzmy na profile czterech najlepiej zapowiadających się, a są nimi 15-letni prawy obrońca Robert Jasiówka. Niestety determinacja zaledwie 3, charakter pozbawiony ambicji, myślę, że możemy sobie go odpuścić. 15-letni napastnik Adam Iwanek i tu również determinacja tylko 4, charakter ponownie pozbawiony ambicji, ale pozostałe parametry już dość wysokie, o czym najlepiej świadczą obecne umiejętności ocenione na 2 gwiazdki. Damy mu szansę. 15-letni pomocnik Krystian Karcz i tu ciekawostka, czarnoskóry, chyba mamusia musiała przyjechać z Czarnego Lądu. Co prawda zarówno determinacja, jak i charakter w porządku, ale pozostałe parametry bardzo słabe, chyba nie ma sensu sobie zawracać głowy. 15-letni bramkarz Wojciech Siwierski, determinacja tylko 7, charakter ponownie pozbawiony ambicji, pozostałe parametry nawet nie najgorsze, ale perspektywicznych młodych bramkarzy w składzie mamy, Dlatego temu chłopakowi podziękujemy. No dobra, zostawiamy już tych juniorów, bo przed nami kolejne starcie w Ekstraklasie, w którym gościć będziemy na własnym stadionie Widzew Łódź. Jesteśmy oczywiście zdecydowanym faworytem i mam tylko nadzieję, że nie zaliczymy jakiejś kompromitującej wpadki. Tym bardziej, że wszystkich zawodników mamy do dyspozycji, a więc wystarczy wyjść i zagrać po prostu to, na co nas stać. Wiadomo, na papierze nasza siła ognia olbrzymia, na ataku Buksa, Kolobarić, na skrzydłach Michalik, Minczew. Ta czwórka musi zapewnić gole. No i zapewniła w ogólnej oszałamiającej liczbie jednego trafienia Dario Kolobaricia. Ostatecznie wygrywamy to spotkanie 1-0, ale chwały nam to raczej nie przynosi. Natomiast niewątpliwą ciekawostką jest postawa Widzewa, który w tym meczu nie oddał jednego strzału na naszą bramkę, co przełożyło się na współczynnik XG, który w ogóle nie został obliczony, jest kreska. Przyznam szczerze, że wcześniej nie kojarzę podobnej sytuacji, zresztą Henio Quinto podobnie był zaskoczony. Na szczęście dla nas wynik 1-0 również daje 3 punkty, dzięki czemu wspinamy się ponownie na fotel lidera. Oczywiście Raków jak zwykle gra po nas, dlatego z niecierpliwością oczekujemy wyniku zespołu z Częstochowy. Ach, ten tytuł Wisła Kraków na szczycie, tyle tylko, że zawsze po zakończeniu kolejki grzecznie z tego szczytu spadamy. Miesiąc marzec możemy uznać ze wszechmiar udany. W ćwierćfinale Pucharu Polski eliminujemy Lechię Gdańsk. Natomiast w Ekstraklasie na 5 rozegranych meczów wygrywamy czterokrotnie, raz remisując. Takie wyniki po 28 kolejkach zapewniły nam 60 punktów i drugie miejsce w tabeli, ponieważ Raków Częstochowa jak zwykle zamyka kolejkę, zgarnia komplet punktów i wraca na fotel lidera. To wszystko w tym odcinku i już zapraszam na kolejny, w którym nie zabraknie emocji, bowiem zmierzymy się w półfinale Pucharu Polski z Jagiellonią Białystok, a także będziemy zmierzać do końca sezonu 2023-2024. Pamiętaj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, możesz coś zmienić w swoim życiu i zostawić suba. Natomiast jeśli podobał Ci się odcinek, rozumiesz, łapka w górę to da kopa tej serii i całemu kanałowi. Do zobaczenia, pozdrawiam, cześć!